Dzień dobry Państwu. Teraz troszeczkę lokalnej geografii. Udało mi się dotrzeć do ujścia rzeki Czerniawki, która ma początek w Rudzie Śląskiej. Kiedyś w zimę kawałek przebiegłem na samym początku. No, ostatnio przy hałdach pokazywałem Wam, gdzie jest też fragment. No i dzisiaj dotarłem w niełatwym terenie do ujścia tej rzeczki, która wpada do rzeki Kłodnica. Do rzeki Kłodnica, która ma swoje źródła w Katowicach, jeśli dobrze pamiętam. A rzeka Kłodnica wpada potem, no może nie bezpośrednio, ale do Odry. No a dalej oczywiście do morza. No tu mamy zaraz autostradę A1, mamy wiadukt i tam w oddali widać DTS-kę. Jesteśmy gdzieś w okolicach Sośnicy. Tam chyba zresztą jest chyba kopalnia Sośnica. No i tak to tu wygląda. Jak widać, rzeka Czerniawka nie jest głęboką rzeką. Ja tu widzę jakieś 5, może maksymalnie 10 cm głębokości. Do Kłodnicy zaglądać nie będę, bo by mnie chyba wciągnęły te radioaktywy, które tu płyną. No zresztą Czerniawka też przepływa przez takie tereny, że więcej tam jest tablicy Mendelejewa niż wody. No woda to też w sumie H2O, no ale nieważne. Okej, no i to by było tyle, żeby nie zanudzać. Pa!